Cześć, ja jestem Daliso i witam was w kolejnym odcinku z gry Wizard sto jeden z serii Droga do Legendy. Dzisiaj zacznę od questa od nauczycielki ze szkoły ognia na siódmy poziom, więc wezmę od niej questa od razu i szybko go zrobię i myślę, że jeszcze zacznę sobie dzisiaj drogę mm, ulicę Trytonów. Yy, dobra. Chwila, to ja mam... Czekaj, bo ja mam misję, żeby pogadać z tym... A nie, dobra, to co innego. Okej, dobra, ja idę do jaskini Smoczej Gardzieli teraz. To jest chyba tam za wieżą Golema, tak jakoś. Yy... Dobra, no i można iść w sumie. No, z... Chwila, bo głosu z gry nie włączyłem. O, od razu lepiej. Może trochę za głośno. O. No i tak powinno być ok. Dobra, idę już do tej jaskini. Dobra, co, to, co w tej jaskini będzie ciekawe?
You whisper the name Fillide Peronis.
We hear your call and answer, Pyromancer. You may enter the dragon's mouth.
O kurde. Silny ten kot. Dobra, jesteś... Jestem już w tej jaskini. Co tutaj będzie?
In the dancing flames, you see a great... The sky is thick with a cloud of winged dragons. They hurl themselves against the strong... Only one dragon remains. She is a... It is a wizard, a figure with eyes of fire. The wizard turns, looks at you through the flames, and suddenly the vision is gone.
Malister. No kurde, wskaźnik mi się zbugował. Wiecie co, to ja wam pokażę taki, taką poradę. Jak wam się tak wskaźnik zbuguje, to po prostu wychodzicie z gry i wchodzicie ponownie i powinno być wszystko ok. No, jest już wszystko ok. Czasami to może nie podziałać za pierwszym razem, więc jak nie naprawi wam się za pierwszym razem, to możecie spróbować za drugim, za trzecim i tak dalej. Podniosę tego grzyba? Podniosę. Dobra, to z powrotem do Dali Flamei, Flamei? Flamea, no, Flamei. Dobra, mogę już do niej wrócić, oddać questa. Nie wiem, czy to będzie wszystko, czy jeszcze coś będę musiał zrobić, żeby ten czar dostać, ale domyślam się, że to będzie pryzma ognia.
Chyba.
So, oh my!
Professor Falmea.
Start with this fire spell. Wizard City may need all the protection
Tak, dokładnie, jest pryzma ognia, czyli czar, który zamienia nasz y, atak z ognia na atak z lodu, czyli y, wiadomo, jak przeciwnik jest y, takiej samej szkoły jak y, ty, to mniej damage'a otrzymuje od y, czarów y, na przykład z ognia, nie? W moim przypadku. A jak jest na przykład ze szkoły lodu, no to do- otrzymuje więcej, więc y, pryzma zamienia nam jakby szkoły na przeciwne, prawda? Bo ogień ma wzrost na lód.
Diego thinks that Cyrus, I'm sure, the only thing he loved. Can you inquire as to whether he has heard anything from his own? It's quite... I was...
Headmaster.
Please convey this item to Ringmaster Barker, post-haste.
Dobra, na razie zajmę się questami e, głównymi.
He shall reward you handsomely for your efforts.
Dobra, chwila. E, Gdzie mam... Właśnie, bo ja nie mam tego questa. On jest chyba u tamtego gościa. E, w Starym Mieście. On tam trzy questy dla nas razem miał. Tak, jednego już wziąłem, a jeszcze dwa zostały. Czyli wszystkie trzy ulice, tak? Drogę Cyklopów już ukończyłem, pierwszego questa. E, z tej serii takiej wątków trzech. E, Gaśnica, ulica, ulica Tritonów.
Susie Griffinbane is down on one of my guards, Private Quinn, sent a message ask can't spare any men, but maybe you can help.
O, dobra. No dobra, wezmę to od razu.
He's on Firecat Alley.
No bo nie miałem innej opcji. Znaczy można by tam było lognąć, ale już nie ma co czasu marnować. Dobra, sushi, sushi, sushi Griffith. Yy, Gryfryt. Takie nazwy mają dziwne ci ludzie normalnie. <clears throat> Jakby nie mogli normalnych <laughs> nazw wymyślić w tym Wizardzie, ale no w sumie nie jest najgorszy, prawda? Ma jakiś tam swój urok. Dobra, Sushi Gryfrit, Gryfryt, yy, nawiedzona jaskinia, Jezu, to będzie dużo latania.
So glad you came. The headmaster said, my brother, could you go see how my brother is doing? He should be just inside the haunted cave. Maybe he's identified the dark presence responsible for Wizard City's troubles.
To jest pięćset trzydzieści metrów, kurde, daleko, co? Nie wiem, ja myślę, że chyba cięcie zrobię, jak tam będę szedł. O, tutaj jeszcze jest quest, więc wezmę, no i myślę, że spotkamy się tam już yy, w tej jaskini.
Uh, the we need first thing we will need is some cloth to make the scarecrow's bodies. The cloth can be
You find a broken wand just inside the haunted cave.
Dobra, już jesteśmy. Yy, w nawiedzonej jaskini znajdujesz pękniętą różdżkę. Ciekawe, co to może znaczyć. Weszliśmy na poszukiwanie jej brata. Dobra, ja już y, tam mam y, znacznik, więc mogę na spokojnie tam już do niej się tepnąć.
O.
Did you find him? This is his wand. Something must have happened to him. Could you talk? He's a little snobbish, but he might have a clue as to my brother's whereabouts.
Dobra, idziemy teraz do tego, do e, Ignacego.
Can you check with him, please?
To jest taki uczeń, czy może jakiś uczeń to jest taki, tutaj stoi, o.
So, the headmaster's still worried about Malistaire. You ask me, I think Malistaire Drake was such an inspiring professor. Ambrose says, if you want...
Dobra.
No? Oh, Merle Ambrose... Well, that's what happens when Susie says that in the meantime, I would do it myself, but...
Dobra, mam teraz dużo walki, więc myślę, że e, tak jak zawsze zrobię e, jedną walkę i cięcie, tak?
Uh... I just ran out of treasure cards. It shouldn't be too hard. Just defeat some haunted minions and rotting fodders. Report back to me afterwards.
Tak więc jedną walkę z nimi, jedną walkę e, ze zgnilakami i e, cięcie zrobię, tak? No, najlepiej będzie. Dobra, wchodzę w takim razie do pierwszej walki już. Yy, dobra, myślę, że ognistego elfa... Zapomniałem talię zmienić, ale to nie jest problem chyba. Ognisty kot. No już z nimi walczyłem w tej, yy, w jaskini... Yy, w tej jaskini między drogą cyklopów a yy, tą aleją ognistych kotów tam. To... Tam trzy walki chyba z nimi miałem. Trzeba było coś dropnąć. Dobra, mogę go zrobić z różdżki, więc... Dobra, no to ja teraz te y, pięć, cztery walki ze sługusami ducha dokończę y, i spotkam się z wami przed pierwszą walką y, ze zgnilakiem. Dobra, ja już w takim razie jestem tutaj, gdzie się zgnilaki respią, więc wejdę do pierwszej walki. Y, no, do jedynej, jak, jaką zobaczycie. Y, no i jest zgnilak, y, ranga druga, szkoła wichury. Y, mogę go pokonać. On ma trochę więcej H P niż tamten, ale no to klapa. No jak klapa, no to w następnej użyję tego już ognistego elfa, bo mimo wszystko więcej zada. Zabiję w dwie rundy chyba go, nie? Znaczy w sumie w jedną, bo teraz go walnę za sto, a w następnej chyba tam siedemdziesiąt czy ileś, nie wiem, no siedemdziesiąt jeden. Mm. Dobra, no to znowu cięcie. Dobra, już ukończyłem wszystkie walki. Trochę to zajęło. dziesięć walk w sumie. Dobra, mogę pogadać z gościem.
You survived? What? The undead were using storm?
On chyba chciał, żebyśmy umarli.
Hmm. Maybe you could ask Susie what she might know about this.
No niestety, dobra.
And tell her I'm still trying to find out what happened to her brother.
Suzy znowu.
What? Duncan needs my... Duncan is... I have seen them wearing some kind of strange medallion.
I znowu będę musiał z tymi zgnilakami walczyć.
Battle some rotting fodders and collect these, then take them to Duncan.
No Jezu. Dobra.
Maybe he will know why the undead have them.
Medaliony wichru. Jedna walka. Jak zwykle pokażę wam.
Jak to wygląda. W sumie już widzieliście, ale dobra, żeby zachować, e, że tak powiem, nie wiem, systematykę, <laughs> to jeszcze jedną walkę, e, wam pokażę. Tak, żeby było na każdego questa jedna walka, żeby nie było też, że cały odcinek po prostu będę chodził. <clears throat> Też trochę sobie popatrzycie, jak walczę z przeciwnikami. W późniejszych miejscach to będzie tak, że nie będzie jedna, jeden przeciwnik w walce, tylko będzie ich już, y, dwóch, prawda? I będą, y, będzie trzeba naraz z dwoma walczyć. <coughs> Dlatego teraz tutaj jest to, y, ułatwienie takie, pokazali, y, ułatwioną wersję walki, a potem już w tym, w ostatniej miejscówce, y, w Wizard City będzie miejsce, w którym po prostu już dwóch do walki będzie wchodzić i dwóch naraz trzeba będzie, z dwoma naraz będzie trzeba walczyć, więc trochę ciężej, ale, yy, zdobędzie się później na, y, dwudziestym drugim levelu obszarówkę, która bije wszystkich naraz, więc to będzie akurat dobre. Dobra, to w takim razie, y, cięcie jeszcze raz, jak, y, dropnę wszystkie medaliony, to się z wami widzę. Dobra, skończyłem walczyć ze zgnilakami, e, zdobyłem wszystkie medaliony wichru, więc mogę już pogadać, e, z Ignacym.
You collected these from the rotting fodders? Great! In order for me to, to get some Lumina crystals, you will need to go see Blad Raveneye, the miller by the falls.
E, dobra, i teraz każe mi iść do tego, do Bruna, który tam na górze jest, o,
He runs the storm mill that produces the Lumina crystals.
tym teleporterem śmiesznym i do niego, o.
You are here investigating. You need some. If you can get over to the street and take back my barrels, I will gladly share them with you.
O, i teraz jest quest, w którym, e, trzeba będzie zbierać takie... W sumie zostawię tutaj, e, znaczek, bo mogę trochę za daleko pójść, jak będę zbierał te skrzynie, nie chcę znowu tyle biegać, nadrabiać dwa razy tą samą trasę. E, dobra, pierwsza skrzynia, one stoją porozrzucane w różnych miejscach, e, i trzeba je po prostu zbierać. Jak się je zbierze, to one przez chwilę, e, zni-, na chwilę znikają, a po prostu później, e, znowu się pojawiają i ktoś inny je może zebrać, jak ma tą misję. Dobra. E, zebrałem wszystkie, idę już do Bruna w końcu oddać.
I don't believe it. These loot. You'd better take this crystal back to Duncan. I'm sure he'll want to see this.
Dobra. I do Ignacego z powrotem. Takie kursy.
The undead are able to steal ma- We still need a charged Luma. Defeat Scarlet Screamers until you find a fully charged Lumina Crystal. Then return it to me so we can finish the investigation.
Yy, dobra, chwila. Mam tutaj...
Excellent. You are now ready to train a new spell.
Mm, jest nowy czar. To będzie chyba...
Come see me as soon as you can.
E, przyjdę, pójdę do niej od razu. To będzie chyba, e, z tego co mi się wydaje, tarcza. Ogień ma chyba tarczę na lód i na ogień. siedemdziesiąt procent. <coughs> Więc może się przydać czasami. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. Po tym mm, mam trzy punkty, tak? To będę mógł... E, pójdę... Właśnie, bo nie... Właśnie, nie wziąłem przecież tego. E, questa od... E, a może to pod koniec e, Wizard City. Chodzi mi od questa od Rumcajsa, żeby zbierać te smify. A tutaj y, będę chciał, na początku na sz- w Szkole Ognia polecam wam wykupować ogólnie czary ze Szkoły Życia. Dlaczego? Ponieważ y, jest tutaj satyr, no nie ma co się oszukiwać. Y, satyr, bardzo przydatny czar, y, leczy dużo, tyle co, dwa razy tyle co wróżka, za cztery pipsy, więc się przyda, a tutaj już wykupię sobie część czarów od razu. Trzy będę mógł chyba, nie? No. Tyle co mogę na razie. No, na dziesiąty poziom jest wróżka. Dobra. Nie jestem pewien... Dobra, skoro na dziesiąty poziom jest wróżka, to nie jestem pewien, na który poziom jest yy, Treant, yy, ten Zemsta Natury, jakoś tak się to nazywało ze Szkoły Życia. Nie pamiętam już. <coughs> Możliwe, że na quest na dwunasty poziom. Chyba tak, no to chyba jest właśnie na dwunasty poziom. Na dwunastym poziomie też będzie misja z czarem. W ogóle czemu ja na pieszo idę, jak ja mam tam teleport? Dobra, tepnę się tam z powrotem. Odcinek ma tak już, nie wiem, z czternaście minut. Yy, no, szkarłatny krzykacz trzeba pokonać. Pokażę wam jedną walkę standardowo, a resztę zrobię sam. Dobra. Gdzie oni są? To chyba one. Yy, ci przeciwnicy są z mitu. I akurat na nich będę używał... Yy, nie będę używał tych kotów, może zostawię jednego. Tak, o. <coughs> A nie, myliłem się. Tarcza od ognia daje yy, Yy, tarczę na wichurę i na lód, czyli nie tak jak mówiłem, że na ogień i na lód. Ale kiedyś tak było chyba, tak mi się wydaje. Pewnie to zmienili, no bo bez sensu było trochę ogień, tarcza na ogień, nie? Sama. E... Jezu, gdzie te duchy są? Czy to jest jakiś? Dobra. I głównie będę chyba używał e, elfów z ostrzem, no bo tak chyba będzie najlepiej, tak mi się wydaje. Jak użyję ostrza, potem elfa dam i walnę jej dużo po prostu. No, z ostrzem czterdzieści pięć procent. Nawet bez ostrza bym ją zabił, ale chcę jej po prostu więcej damage'a zadać z tego elfa, a ognistym kotem nie byłoby sensu ją atakować, bo musiałbym ją trzy razy walnąć z ognistego kota, żeby ją zabić. Więc używam ognistego elfa. Jak mam już czekać rundę, żeby użyć tego elfa, to już lepiej wolę z ostrzem użyć, prawda? No, najlepsze wytłumaczenie. I ona już powinna zginąć. Tak. Dobra, no to w takim razie... Yy... No, dobra, cięcie. Yy, zobaczymy się jak już... Yy... A nie, dobra, nie, nieważne. Chwila. Zrobiłem tego questa czy nie? Jakiegoś innego chyba zrobiłem. Dobra, nie, cięcie, okej. Dobra, zobaczymy się jak już pokonam wszystkie świetliste krzykacze. Po prostu jakiś quest mi się zrobił poboczny i myślałem, że już skończyłem. Dobra, cięcie.
Most excellent. These will do just fine.
No, no to już yy, rozprawiłem się z tymi duchami, więc ym, oddaję questa w sumie.
Now I need you to gather some straw.
To był poboczny, dobra.
I think I saw some field guards hiding out in the haunted cave.
A tego muszę oddać do Ignacego chyba, nie? Chwila, no, tak.
Go and collect some straw from them.
Dobra, to jeszcze tego questa oddam. Yy, I myślę... Nie, może uda mi się w tym odcinku
You got the crystal from the Scarlet...
Duncan, wait.
Of course!
dokończyć
Go tell Susie Griffinbane that the undead on Triton Avenue are being led by the Harvest Lord, and that he has captured her brother.
drogę... Jak to się nazywało? Droga ulica Trytonów, no. Myśl, może mi się uda ukończyć ulicę Trytonów w tym odcinku.
My brother's been cap- Oh, please, if you defeat the Harvest Lord, you'll not only save my brother, but you may stop all of the haunting on the street.
Na razie jest siedemnaście minut odcinka około chyba. O, jest ostatni boss, więc myślę, że raczej tak. Myślę, że raczej uda mi się e, dokończyć to teraz. On jest chyba z ognia.
W sumie to nie ma za bardzo sensu, bo powinien być z wichury, bo tutaj wszyscy są z wichury albo z mitu, nie? No i w sumie zobaczcie, to taka jest wich-, wichurowe miejsce, nie? Takie typowe dla wichury, wiecie, fioletowe dachy i w ogóle. Przeciwnicy też rangę wichurę mają. Yy, ale nie wiem, może mi się coś pomyliło, ale wydaje mi się, że jednak on jest ze szkoły ognia. Tak jakoś mi się... Tyle razy, ile z nim walczyłem, to pamiętam, że był ze szkoły ognia. Ale to się zobaczy, nie? No właśnie, tutaj mogę sobie zebrać drewno. Przyda mi się. Może do receptury, nie wiem. Yy, I wchodzę do, <clears throat> do wieży, tak? I tam będzie boss.
In the back of the room, you notice Archer, Susie's brother.
No tak, on jest ze szkoły ognia. I tutaj jest pomocnik z wichury.
So soon the undead will drive out all the citizens and take over the rest of the city.
Dobra, chwila, e, jakoś tam ustawić.
And with the school in our hands, we will rule Wizard City.
O, gnomy na niego wezmę i to będzie dobre, nie?
Ambrose will at last be crushed.
A pomocnika zabiję z tego. E, z ognistego kota, więc pryzmy nie potrzebuję. Ostrzy też w sumie nie potrzebuję, tylko leczenie wezmę, o. <coughs> Dobra. Y, no to tak, pomocnika zabiję z kota i z ataku normalnego, a bossa zabiję po prostu z gnomów. No i wystarczy chyba, żeby go zabić, więc wyjdzie tak z dwadzieścia minut odcinka, myślę. No, z dwadzieścia, dwadzieścia parę może. Dobra, co on da? On dał tarczę lodu na pomocnika. Tarczują się. Defensywnie. Defensywa, przechodzą do defensywy. Taką presję na nich wywarłem, że normalnie... Nie wiem, czy ja go zabiję, bo on ma tarczę. Ale nie, bo to jest tarcza dwadzieścia pięć procent, a mój atak pięćdziesiąt bije. To powinno wystarczyć, żeby go zabić. Tak, no spokojnie. Tak więc jak mi się trafi teraz gnom, to walnę gnoma na bossa. No nie mam niestety. No to wywalę tego ognistego elfa może. I żeby nie zostawić tury bez ruchu, to walnę go. O tak. Będzie miał wzrost, bo jest z, y, ze szkoły ognia. Lód ma wzrost na ogień.
Więc jest git. Dobra. I teraz e, gnom, tak? No, gnomem go walnę. Później drugi raz. Jak mi za dużo zada damage'a, to się uleczę z wróżki, z elfa, z czegokolwiek. Ważne, żeby się uleczyć, prawda? I żeby go zabić. To są moje priorytetowe cele. Dwie, dwa elfy nie są mi potrzebne. Yy... <coughs> Bo aż tak dużo mi nie bije, a mam jeszcze ten yy, opór piętnaście procent chyba? czternaście procent mam, nie? A na ogień jeszcze więcej. Yy, dobra, chwila. Yy, co teraz by mu walnąć? No nie no, taki atak mu walnę. A w następnej już go z gnoma dobiję. No i trzy gnomy i nie żyje gościu, nie? Opłacało mi się iść po te gnomy. <laughs> Tak bym go pewnie... Zabiłbym go, ale ciężko by mi było bez tych gnomów akurat. Dobra, jest gnom. On już padnie teraz, więc... Yy...
Thank you for freeing me, my friend. I feared, please, go and tell my sister that I am safe. I know I have worried her so.
Dobra, muszę iść teraz...
May the winds of chance bring us together once more, wizard.
Yy, co mi dropło? Jakieś tam yy, słabe rzeczy. Dobra, teraz idę do tej Sushi Gryfrit. Sushi, Sushi Gryfryt. Yy, I oddam jej questa. Zobaczymy, ile w ogóle jest expa za tą misję. dwieście czterdzieści, no to sporo jak na ten poziom. Teraz mam do poziomu ile mi brakuje? No, sześćset, siedemset mi brakuje, nie? No to bliżej będę już o, o jakiś kawałek do poziomu dziewiątego, tak? No, bo na ósmym teraz jestem. Więc y, trochę dostanę expa, więc git. No już zaraz do niej dojdziemy tutaj w ogóle. Zawsze mnie tak denerwowało, że taki kawał trzeba chodzić po tej ulicy Trytonów. No tam w ogóle to jest taka atrakcja, nie? Można powiedzieć już, że ludzie tutaj chodzą na bossa, bo on ma sześćset H P chyba, nie? I on cały czas się respi, nie? I po prostu ludzie tam chodzą, nie?
Trochę bez sensu, życie sobie marnują.
You saved Arthur from the harvest. You'd better tell the headmaster what has happened here.
Dobra, i...
He needs to be informed on what's happening in Wizard City.
O! Kurde, teraz w sumie to by było chyba lepsze niż to, co mam teraz, no bo czterdzieści H P to jest całkiem sporo w porównaniu do tego, że ja mam maksymalnie sześćset. Y, więc ja chyba to założę, a te dwa damage'a to dużo mi nie pomogą akurat. No, a wygląda nawet fajnie. <coughs> Może być chyba, zobaczę sam. No, w miarę jakoś tam. Tylko te spodnie takie dziwne trochę. No dobra, idę już do Siwobrodego. E, tutaj jest quest, ja go może wezmę sobie.
My my I can't, my application somehow got lost and I don't know who to talk to next.
Dobra. E, Ambroży Siwobrody, pogadam z nim i skończę odcinek.
Could you go ask the registrar, Mister Lincoln, what happened to my paperwork?
Już dwadzieścia pięć minut chyba jest.
By the harvest, many thanks to you for straightening everything out on Triton Avenue, young wizard.
Dobra, tak więc, e, jeśli e, to by było na tyle e, z tego odcinka Wizard sto jeden Droga do Legendy.
I fear the worst is not over yet.
Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. E, do zobaczenia, cześć.